Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o produktach, które są szczególnie niezalecane przy występowaniu refluksu i zgagi. Od razu chciałbym zaznaczyć, że nie wszystkie te produkty są źle tolerowane przez każdego, ale jednak zdecydowana większość osób niestety źle je toleruje, ponieważ albo mają one skłonność do podrażniania śluzówki przełyku czy też żołądka, albo też na przykład rozluźniania zwieracza przełyku, który jest odpowiedzialny za powstawanie refluksu. Zaczynajmy. Przede wszystkim należy unikać potraw, które są tłuste, odsmażane, ciężkostrawne i pikantne. I tutaj możemy wymienić szczególnie takie warzywa jak cebulę i czosnek, ze względu na to, że mogą podrażniać śluzówkę. Możemy wymienić takie warzywa jak pomidory oraz przetwory pomidorowe. Ponadto czekolada i wyroby czekoladowe, kawa i napary z mięty. Należy do tego jeszcze dodać, że każdy organizm reaguje dość indywidualnie i może się często zdarzyć, że produkty, których nie ma na przykład na tej liście, powodują u Was powstawanie refluksu. O tym, w jaki sposób wyławiać takie produkty, które są dla nas osobiście szkodliwe, będę chciał powiedzieć w kolejnych filmach. Pozdrawiam!